Pada powoli. Oddział spać! Krzyknął klawisz za drzwi. Jak tu spać, jak tu spać, kiedy serce tak boli? Jak tu spać, jak tu spać, kiedy serce na wolność się rwie?
Ale to tragiczne jest.
Cztery ściany ma ona zdrapane, cztery ściany i żelazne ma drzwi.
To jest komedia, komedia jest tragiczna.
Małe okienko ma ona zakratowane, przez to okienko o wolności ja marzę i śnię. Hej wy, dziewczęta z wolności, ujrzyjcie nędzne me szaty, weźcie do ręki granaty, rozpierdolcie te kraty, żebym mógł wrócić do was.
Hu.
Dziękuję serdecznie.
Kung fu. <laughs>
Dziękuję.
Uuu, grubo.
Szan. No dobra. <laughs> Zasłużyłeś na, na dwójaka, jak najbardziej jest cwaj.
To to teraz czekam jak najbardziej. Ale naprawdę spodobało się wam?
No, kurwa, grubo, nie?
A my się liczyliśmy na bardziej komediowe, a tragikomedią zaciągnęło.
Ale było trochę tragikomedia, ale, ale i tak
Tak.
No,
Tak.
dobrze, nie?
ale było okej, nie?
Czy się wam naprawdę spodobało?
Jeszcze masz cztery.
Czy się wam naprawdę spodobało?
Spodobało się.
Tak mi by było zależało, żeby ci, żeby, żeby, tobie, żeby tobie się spodobało.
<laughs> Wujku, proszę cię, uspokój się. Żegnam cię.
Dzięki.
Adi.